Pielęgniarka wstrzyknęła powietrze do mojego wenflonu, patrząc mi prosto w oczy. I zrozumiałam w tamtym momencie, że próbuje się mnie pozbyć. Nie powinnam była być przytomna. Operacja skończyła się kilka godzin wcześniej, ale coś poszło nie tak z narkozą. Obudziłam się sparaliżowana. Nie mogłam mówić ani się ruszyć, ale wszystko czułam i rozumiałam. To się nazywa świadomość anestezjologiczna. Czułam zimną powierzchnię stołu operacyjnego pod plecami, słyszałam piknięcia monitorów, widziałam światła nade mną, ale nie mogłam krzyczeć. Kiedy zaczęli ciąć, nie mogłam nawet drgnąć. Gdy coś wyciągali ze środka mnie, mogłam tylko leżeć, uwięziona we własnym ciele, modląc się w ciszy, by ktoś zauważył, że jestem przytomna. Po operacji przewieźli mnie na salę wybudzeń i wtedy weszła ona, nocna pielęgniarka, z lodowatym spojrzeniem. Zerknęła w moją kartę, pochyliła się nade mną i szepnęła. Jeszcze tu jesteś, prawda? Widzę to w oczach. Monitor serca nagle przyspieszył. To był jedyny sposób, w jaki moje ciało mogło błagać o pomoc. Spojrzała na wykres i tylko się uśmiechnęła. Nie martw się. Pomyślą, że to tylko stres po operacji. Wyjęła strzykawkę, nie z tacy medycznej, ale ze swojej kieszeni. Wiesz, co to zator powietrzny? Zapytała, obracając ją w palcach. Kiedy powietrze dostaje się do krwi, może zablokować dopływ do mózgu, serca, płuc. Wygląda jak zwykłe powikłanie. I wtedy zbliżyła strzykawkę i wbiła igłę, a ja byłam pewna, że to koniec. Czułam, jak powietrze powoli przemieszcza się w moich żyłach. Ciało nadal nie słuchało, ale po policzku spłynęła mi łza, a palec lekko drgnął. To wystarczyło, żeby lekarz stojący w drzwiach wszedł do środka zaniepokojony. Zatrzymali ją kilka minut później, z pustą strzykawką w kieszeni i chłodnym uśmiechem na twarzy. Dziś to ja składam zeznania, a ona patrzy na mnie przez kuloodporną szybę. Już nie jako pielęgniarka, tylko oskarżona o trzy morderstwa i próbę czwartego.